No więc ja Was witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak z tego, co widzicie na ekranie, zrobić taką właśnie lampkę. Zapraszam na materiał. Zaczynam od okorowania drewna bukowego, robię to za pomocą młotka i dłuta.
Max Rule on the track.
Po samym okorowaniu drewna, jak widzicie, nie jest ono idealnie gładkie, więc teraz to, co zostało, skrobię jeszcze skrobakiem do kleju.
Max Rule on the track.
A żeby drewno było idealnie gładkie, potem szlifuję jeszcze szlifierką pneumatyczną.
Max Rule on the track.
Po wszystkim docinam drewno na plasterki. Ostatecznie te plasterki mają mieć dwa centymetry, więc docinam je trochę grubsze, bo jeszcze potem przepuszczę je przez grubościówkę. Tutaj musiałem drewno kilka razy obracać, bo niestety piła nie jest na tyle duża, aby przeciąć je za jednym razem.
Max Rule on the track. Max Rule on the track.
W tym momencie jeszcze dalej okoruję to drewno, aby odsłonić całkowicie klocek.
Odcinam spód, na którym jest brud, <laughs> że tak to można ująć. No i to będzie podstawa lampki. Poszło. Teraz włączam strug. No i z grubsza strugam te wszystkie krążki. No i przyszła pora na wyrównanie tych wszystkich krążków, aby wszystkie miały identyczny wymiar, więc przepuszczam je w tym celu przez grubościówkę. A w tym momencie będę robił otwory otwornicą właśnie w tych plasterkach, aby wmieściła się w nie żarówka. Oczywiście jeden z tych cienkich plasterków zostawiam bez dziury, bo on będzie na samej górze. A ten pod spodem oczywiście też jest bez dziury. Teraz je szlifuję, szlifuję krawędzie.
A teraz sobie poprzycinam rurkę aluminiową, aby tworzyła ona odpowiednie odstępy pomiędzy krążkami. A teraz składam wszystko na sucho i patrzę, czy wszystko do siebie pasuje. No a teraz docinam pręt gwintowany, który będzie łączył całość. Szlifuję końcówki, aby nakrętka dobrze wchodziła. Żarówka oczywiście pasuje. No i na-, nawiercam na samym środku tego dużego krążka otwór na kabel. A teraz w tych wszystkich małych nawiercam otwory na pręt gwintowany. Będą trzy otwory na każdym krążku. Zabrałem się za bejcowanie tych krążków, aby nadać im wyrazistości. No, dość fajnie to chyba wygląda, no nie mówcie, że nie. Jedziemy dalej. Odstawiam drewno do wyschnięcia, no i czekam kilka godzin. A teraz nawiercam otwory w podstawie na te pręty, bo nie nawierciłem ich wcześniej. Teraz odznaczam, mm, pisakiem miejsca, w których znajdą się nakrętki, do których będą wkręcone stópki. No i nawiercam niewielkie otwory, aby wpasować tam nakrętkę.
Nakrętka ma wchodzić ciasno, więc nawierciłem trochę mniejsze otwory niż ta nakrętka. A teraz nakładam klej w te dziury, no i będę go rozcierał. O właśnie teraz. Wbijam nakrętkę z podkładką od razu, no aż do równego, aż do równego poziomu z drewnem. Jest git. Kolejna. Patrzcie, jak wszystko skacze. Przynajmniej wejdzie ciasno i o to chodzi. A teraz zabieram się za elektrykę. Rozkręcam gwint, w którym, może nie gwint, wejście na gwint, w którym będzie żarówka. No i tam będę musiał podpiąć kabelki. No i odkręcam śrubki, aby pomiędzy nie a blaszkę wstawić kable. A w międzyczasie szlifuję rowek na kabel pod spodem podstawy. Ok, teraz wsadzam te wejście na gwint, podłączam je. No i warto jeszcze przed tym było tam wstawić yy, tę podstawę, w której będzie zakotwiczony, yy, zakotwiczone to wejście. Ja tego nie zrobiłem, więc potem będę to musiał jeszcze raz rozkręcić. No i wstawić właśnie tę podstawę, którą widzicie teraz. Ją przykręcam w tym momencie. No i wbijam pręty. Zakręcam nakrętkę od spodu wraz z podkładką. No a teraz wsuwam na pręt podkładkę, wcześniej docięty kawałek tej rurki aluminiowej, no i na wierzch jeszcze raz podkładkę. No i wbijam krążek. Idzie opornie, ale daje radę.
Powtarzam czynność. I znowu. I jeszcze raz. I ponownie. Ale muszę powiedzieć, że ten ostatni krążek wchodził mega opornie. Musiałem go wciskać, że aż mnie palce do wieczora bolały. No ale jakoś tam wszedł. Teraz z góry daję podkładki i nakrętki. Oczywiście nakrętki daję z kopułkowym łebkiem, no z takim półokrągłym, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa. No i teraz wszystko skręcam. No i teraz przykręcam wcześniej wspomniane stópki. No i wszystko będzie gotowe. Tadam, to efekt naszej pracy. Jeśli Wam się podobało bądź nie, to możecie o tym napisać w komentarzu. Zapraszam również do pozostawienia oceny pod tym filmem oraz do subskrypcji. Więc ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć.